Wieża Babel. Perełka pasywna, nie potrzebujemy wykonywać żadnych dodatkowych akcji, żeby czerpać korzyści z tej perełki. Perełka jest z epoki brązu, także zdobycie towarów do wybudowania tej perełki nie powinno nam sprawić żadnych problemów na zwykłym rynku w produkcji. Zresztą niewielkiej ilości każdy powinien mieć. Perełka zajmuje mało miejsca, 4 na 4 kratki, 16 kratek, jak na perłę architektury to jest bardzo niewiele. Perełka produkuje nam towary oraz zapewnia miejsce dla ludzi w mieście, czyli podnosi tak zwaną populację. Tych towarów nie produkuje za dużo. Jeśli rozwijemy do 10 levela, będzie to 15 towarów i 1140 ludzi. Jednak na początkowych etapach gry to właśnie tutaj ta populacja jest kluczowa w tej perle, ponieważ będąc na początkowych etapach gry, nie mając jeszcze wielu budynków eventowych, brakuje po prostu miejsca dla ludzi. I tutaj na przykład takie 1140 dodatkowych miejsc może bardzo pomóc. Może sprawić, że będziemy mogli wyburzyć 6 do 8 budynków, które zwolnią nam bardzo dużo miejsca. Także tutaj na samym początku gry jak najbardziej poleciłbym wybudowanie tej perełki i po prostu rozbudowanie przynajmniej kilka levelów. Sprawi to, że będziemy mieć więcej miejsca dla ludzi, dodatkowe towary. Na pewno pomoże nam to w szybszym rozwoju. Ja tą perełkę kiedyś wybudowałem, nie rozbudowywałem jej za bardzo. Udało mi się dociągnąć do 7 levelu, to znaczy udało się. No, później stwierdziłem, że jakby dalsza rozbudowa nie ma sensu, ponieważ w późniejszym etapie gry ta perełka mocno traci na znaczeniu. Czyli po prostu jakby jej produkcja, korzyści z niej, które otrzymujemy, jakby no, mają coraz mniejsze znaczenie w ramach postępów gry. Ja ją sobie zostawiłem tylko dlatego właśnie, że zajmuje bardzo mało miejsca. 4 na 4 krateczki sprawiło, że ona jest dalej ze mną tutaj. No, w mieście, które już jest miastem z przyszłości, posiada perełki dużo, dużo bardziej rozwinięte, dużo budynków eventowych, które dają dużo większe korzyści. Tak jak mówię, nie wyburzyłem jej tylko dlatego, że zajmuje mało miejsca. Być może kiedyś, jak wszystkie inne perły będę miał rozbudowane, też sobie ją rozbuduję. Także, reasumując, na samym początku gry bardzo potrzebna, przydatna, warto ją zbudować, warto kilka levelów podciągnąć w górę, pomoże nam w szybszym rozwoju po prostu miasta, jakby posunie nas w grze, natomiast w późniejszym etapie traci na znaczenie. Później jest no, albo do usunięcia, albo już do zostawienia w takim stanie, w jakim jest.